Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak <laughs> zawsze przed odcinkiem zapraszam Was do Jurassic World Polska, a link macie w opisie. Cześć kochani! Tak, ja żyję. Przepraszam Was, że tyle mnie nie było. Przez to, że jestem trochę chora i może to słyszycie, to po prostu byłam za bardzo zmęczona i nie chciało mi się nagrywać. Ale spokojnie, ja wracam. I teraz filmiki będą się pojawiać. Oczywiście, jeśli nie będzie mi się chciało, albo po prostu nie będę miała na to siły, to nie będę siebie zmuszać do nagrywania. Bo to ma być dla mnie przyjemność, a nie po prostu zmuszanie się do czegoś. Chcę wam podziękować, że tyle wytrzymaliście bez filmiku i nikt jakby nie miał do mnie żalu. Jesteście naprawdę kochani. A dzisiaj przychodzę z takim podziękowaniem dla was i ode mnie przeproszeniem, że wyszłam tak bez słowa, z filmikiem trochę innym niż normalnie. Nie dotyczy on ani Jurassic World Evolution, ani ogólnie dinozaurów, chodzi o takie paleontologiczne rzeczy. Dzisiaj porozmawiamy o Lou. I tak yy, na pewno nie wiecie, co to jest Lou, oprócz tych, co yy, na przykład są z Jurassic World Polska, gdzie was zapraszam. Więc tak jeszcze słowem wstępu powiem wam, czym ogólnie jest Lou. Lou jest to moja postać na R P. R P to jest taka jakby zabawa, że tam można mieć, y, można być dinozaurem albo człowiekiem. No i sobie tam tworzysz jego historię i sobie nim grasz na Jurassic World Polska. No i to jest właśnie moja postać. Ja z nią tak mocno się zżyłam, że ma już ona tyle historii, tyle różnych kolorów. Ona kiedyś w ogóle inaczej wyglądała, że po prostu postanowiłam zrobić jej całą historię od początku do końca. Jak ona się zmieniała, jak zmieniało się moje jakby poczucie do niej, że po prostu zaczęłam ją tak strasznie lubić, że nie chciałam już nigdy zmieniać ją na jakąś inną postać. Oraz powiem wam trochę, jakimi postaciami grałam na Jurassic World Polska i jak to się stało, że znów wróciłam do Lou. I tak, to się nie czyta Lou, tylko Lou.
To co? Zaczynajmy! I jeszcze wspomnę, że nie wszystkie tutaj prace są moje narysowane. Będzie tutaj chyba jedna albo dwie prace od innych osób, za które naprawdę bardzo dziękuję, bo na Jurassic World Polska naprawdę sporo osób zrobiło dla mnie fanarta z Lou i to było naprawdę kochane. Ale dobra, zaczynajmy. Lou miała kilka wersji kolorystycznych. Gdy zaczęłam nią grać, już sama nie pamiętam kiedy, była ona biało-niebieska, tak jak widzieliście na pierwszym slajdzie. Jak może nie dopatrzyliście się, jest to Indoraptor. I Lou wtedy, w tych pierwszych czasach, jak miała tą niebieską pręgę grzbietową, bardzo przypominała wszystkim Indoraptora generacji drugiej. Niestety mało mi się to spodobało, ponieważ Lou miała być taka inna, lepsza. To znaczy, mogę wam jeszcze powiedzieć, że pierwsza Lou, dosłownie pierwsza Lou, nie miała żadnych pręg grzbietowych. Dopiero potem się u niej pojawiły, jak sobie tak wymyśliłam. Kolejna wersja kolorystyczna Lou była taka, jak widzicie teraz. Czerwona. Wyglądała ona dosyć groźnie, co mi się podobało. Jednak jak patrzyłam tak w taki sposób na Lou, nie widziałam właśnie jej, tylko jakiegoś innego Indoraptora. Przez to, że tak polubiłam moją postać, ona musiała mieć jakiś specyficzny, ale bardzo stonowany kolor, więc postanowiłam wymyślić taki. Teraz przeczytam wam opis wyglądu Lou z teraźniejszości. Lou, jak opowiadają ci, co ją widzieli, jest biała jak śnieg, a jej wzrok jest zabójczy. Wszyscy wiedzą, że najpierw widać fioletowy błysk w jej oczach, a potem śmierć. Co dziwne, ta szkarada, jak opowiada jeden z wojska, jest dwa razy większa od zwykłego prototypu, ale czy można wierzyć szeregowemu? Jej pasek, dla przykładu Indoraptor z Jurassic World dwa miał pomarańczowy, jest fioletowy, więc jeśli zobaczysz jakąś jego poświatę, uciekaj ile sił w nogach i ile sił w duchu. Jej zęby są jeszcze bielsze niż sama ona. Ci, co przeżyli spotkanie z tą białą mgłą, mówią, że jest ona niewyobrażalnie mądra, a niektórzy mówią, że przed śmiercią można zobaczyć, jak szkaradnie śmieje im się w twarz. Czyli z tego mojego wymyślonego opisu, którego napisałam dosyć niedawno, wiadomo, że Lou ma fioletowy pasek yy, pręgowy i Jej oczy są koloru fioletowego. Również możemy się doczytać, że jest ona dwa razy większa od prototypu, czyli z Jurassic World dwa, tego czarnego, ale podobno mówił to tylko szeregowy, więc tego jeszcze nie wiadomo. A jeśli chodzi o to śmianie się przed śmiercią, yy, chodzi tutaj o to, że Lou praktycznie zawsze jak widziała człowieka, uśmiechała się tak ala szkaradnie, yy, bo, ale to zaraz przejdziemy, po prostu przed śmiercią podobno każdy widział, jak ona się śmieje. Więc co? Przechodźmy dalej. Historia Lou. Lou pierwszy raz obudziła się na Isla Sorna. Gdy była jeszcze małą samiczką, była w laboratorium. Niestety Lou miała wyjść czarna, tak jak prototyp z Jurassic World dwa. Doktorowi Henry'emu Wu nie za bardzo to się spodobało. Lou była wyśmiewana, tępiona i uczona, by zabijać. Od tego czasu Lou znienawidziła ludzi. Na szczęście jej jedynym, jej jedyną deską ratunku był jej brat albo przyjaciel Zgon. Zgon również wychowywał się razem z nią w laboratorium. Niestety on był akurat udany, ale również nie był za bardzo taki jakby udany, więc ludzie tak, tak samo jakby gnębili go jak Lou. No i po prostu musiała go mieć zawsze przy sobie. Niestety wtedy gdzieś zabrali Zgona, najprawdopodobniej wypuścili go na Isla Sorna, a Lou została sama w laboratorium. Gdy dorosła, nagle zniknęło y, światło, jakby <laughs> tak się mogę wyrazić, i kletka Lou przestała być y, pod napięciem. Wtedy wykorzystała ona tą chwilę, y, uciekła z klatki i niestety prawie zagryzła Jomo. Jomo to jest taki jeden z naukowców, bardzo cię pozdrawiam. I wtedy uciekła na Isla Sorna i zaczęła y, siać spustoszenie, nawet jako taki mały berbeciek. Jak Lou dorosła, wszystkie dinozaury może nie, nie, że się jej bały, tylko po prostu były zdziwione, czym ona jest. Co ciekawe, samica była szczęśliwa, ponieważ wtedy był przy niej Zgon. Gdy dorosła, ludzie przenieśli wszystkie dinozaury na Isla Nublar, o ile dobrze pamiętam. Tam znów, albo nawet po pierwszy raz od laboratorium, spotkała się ze Zgonem, jak była już dorosła. Niestety Zgon przebywał blisko ludzi, a Lou po prostu ich nienawidziła.
Historia z Nublar to był tak gdzieś Jurassic World jeden, takie czasy. Lou wtedy poznała nawet Indominusa, niestety nie za bardzo się z nim polubiła. W tym czasie Lou zabiła około dwudziestu albo gdzieś tak od sześciu do dwudziestu osób, które próbowało ją zabrać z wyspy. Przez to, że Lou była unikatowa przez swój kolor, Jomo, jak już mówiłam naukowiec, postanowił wywieźć ją z wyspy, by sprzedać za grube pieniądze. Wtedy na szczęście Jacob, jest to taki szef InGenu, bardzo cię pozdrawiam, postanowił wysłać grupę ratunkową, by uratowali Lou od sprzedaży. Na szczęście udało się to im, ale wtedy samica w ogóle straciła zaufanie do ludzi i stała się jeszcze bardziej agresywna. Jej bardzo znaną sztuczką jest to, że Lou jakby nigdy nic kładła się na ziemi i udawała, że coś jej jest. Wtedy naiwny żołnierz wchodził do niej, a wychodził już bez pół ręki. Jak widzicie na obrazkach, na Isla Nublar udało jej się również prawie zabić jednego ze spinozaurów, a później już go na pewno zabić. W swoim życiu zabiła chyba dwa osobniki dorosłych spinozaurów i trzy tyranozaury. O ile dobrze pamiętam, bo na Jurassic World Polska w R P troszeczkę skaczemy po tych czasach, wiekach i tak dalej, zostali, Lou została znowu przeniesiona na Sornę. Ale poczekajcie, jeszcze przed tym coś powiem. Na Isla Nublar yy, nagle przyjechało całe wojsko Jacoba, by po prostu ochronić S sześćset siedemdziesiąt, czyli Lou, przed tym, żeby żaden Jomo i tak dalej jej po prostu nie ukradli, ani żeby nie ukradli innych dinozaurów dla Mantah Corp. Nasza Indoraptorka wtedy naprawdę bardzo się zestresowała. Tak bardzo, że uciekła do dżungli i praktycznie z niej nie wychodziła. Niestety tak straciła zaufanie do ludzi, ponieważ widziała, jak ludzie zabierają jej zgona, czyli jej jednego przyjaciela, do jakiegoś helikopteru i odlecieli z nim praktycznie na zawsze. Wtedy jeden z żołnierzy próbował z nią się zakumplować. Niestety przez małe zaufanie do ludzi Lou <laughs> odgryzła mu rękę. Przejdźmy może troszkę dalej. Oczywiście jeszcze przed tym, co teraz opowiem wam, było jeszcze dużo rzeczy, ale na to nie starczyłoby nam odcinka oraz po prostu niektórych rzeczy już nie pamiętam. Później coś się stało i dinozaury zostały przeniesione na Isla Sorna.
Tam niestety Lou została schwytana i przeniesiona gdzieś daleko helikopterem, najprawdopodobniej na badania, czym ona właściwie jest. Tutaj powiem również troszeczkę o Sangrze. Niektóre osoby mogą ją pamiętać. Sangra to Scorpios Rex, którym również grałam. Dosłownie po Lou, jak ona odleciała tym helikopterem. Sangra miała podobną historię co do Lou. Również urodziła się w laboratorium, jednak jej matkę Velociraptora odebrali jej tuż po porodzie, znaczy tuż nie po porodzie, tylko jak była po prostu mała. I ludzie jakby ją ala zmuszali do tego, by atakowała wszystko, co widzi. Chociaż może to nie było takie zmuszanie, bo jak wiemy, Scorpius Rex tak czy siak atakuje wszystko, co widzi. Sangra stworzyła takie spustoszenie na Isla Sorna, że ludzie postanowili coś z tym zrobić. Przysłali Lou. Gdy Lou weszła już na Isla Sorna, czyli swój, powiedzmy, dom, zobaczyła Sangrę. Stały na wprost siebie. Lou przyleciała tutaj po to, by z nią wygrać. Wtedy była walka. No i okazało się to, że Lou wygrała. No i niestety, ale zabiła Sangrę. To było bardzo ważne wydarzenie w jej życiu i w sumie też dla mnie, bo wtedy zobaczyłam, jak Lou jest silna i jaka to jest świetna postać. Wtedy Lou wróciła do swojego lasu, uciekła od ludzi, ale niestety brakowało jej tylko czegoś. Zgona. Lou tak bardzo rozpaczała za swoim przyjacielem, że zaczęła majaczyć coś o swoim cieniu. Chodziła do różnych gniazd dinozaurów i prosiła ich o pomoc w poszukiwaniu jej przyjaciela. Majaczyła o tym, że każdy ma cień i ona też go chce znaleźć. Tutaj chodziło po prostu o zgona. Lou stała się jeszcze bardziej tajemnicza i agresywniejsza dla ludzi. Ale nadal jej brakowało jej brata, przyjaciela. Aż w końcu wydarzyło się coś dziwnego. Tak dziwnego, czego praktycznie się nie spodziewała. Na Islę Sornę przyleciał zgon. Ale nie, nie myślcie, to nie jest tak jak wtedy. On przyleciał, ale to nie był zgon, zgon.
To był mały noworodek praktycznie, klon Zgona, którego sklonowali go ludzie. Lou oczywiście ucieszyła się na widok i nie obchodziło ją, że to jest w ogóle klon Zgona, nie dość, że jest jeszcze noworodkiem, od razu do niego poleciała i była po prostu w niebo wzięta. Potem zabrała go pod swoje jakby skrzydła i zaczęła go uczyć, czym są ludzie i co zrobili im obu. Najprawdopodobniej, gdy mały Zgon urośnie, będzie tak samą maszyną do zabijania, jak jego przyjaciółka, która wmawiała mu, jacy są ludzie i co trzeba z nimi robić. No i co? Opowiedziałam wam tak pokrótce historię Lou. Oczywiście tych wydarzeń było więcej i naprawdę więcej. Ale dziękuję wam za oglądanie, bo ta postać naprawdę jest dla mnie ważna. Wiem, że dzisiaj dużo odcinków, yy, znaczy w dzisiejszym odcinku po prostu dużo wyrazów użyłam, na przykład śmierć, zabijanie i tralala, ale słuchajcie, po prostu to jest zabawa, to jest gra i spokojnie. Nie bójcie się czy coś. Znaczy, miejcie trochę dystansu, bo to jest jednak R P, czyli po prostu jaka, jakaś tam zabawa. No a po prostu Indoraptor nie może być potulnym barankiem. No i co, kochani, ja po prostu was tak serdecznie zapraszam do Jurassic World Polska, bo ja tam przeżyłam tyle niesamowitych historii, że to jest po prostu niesamowite. Tam, no może nie ma jakichś najlepszych ludzi, ale oni tam są i to jest przepiękne. Życzę wam wesołych świąt, wesołego nowego roku i wszystkiego innego. Niech Lou będzie z wami.